Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na denko. Ostatnie denko było już jakiś czas temu, więc w końcu nadszedł ten czas, dobry czas, kiedy uzbierało się trochę tych kosmetyków, które zużyłam, które mogę Wam teraz pokazać. Jak możecie zobaczyć, trochę tego jest, głównie jest to pielęgnacja, także będzie kilka perełek, które mogę Wam polecić. Ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i oglądamy. Zacznijmy sobie od kosmetyku, który jest jedyny, jeżeli chodzi o makijaż. Jest to kosmetyk, który widzieliście ostatnio w makijażu września, który właśnie chciałam wykończyć. I jest to mydełko do brwi od Mexmo. Jeszcze w tym starym właśnie opakowaniu. Jeśli chodzi o tę nową grafikę, to już też właśnie mam to opakowanie w użyciu kolejne, więc jak widzicie, jak możecie się domyśleć, ja po prostu to mydełko polubiłam i myślę, że jest po prostu bardzo dobre. Jest właśnie też w teście tutaj mydełek na kanale. Jak możecie zobaczyć, zostały tutaj już naprawdę takie totalne resztki, których się nie da wydobyć i już są białe, więc będą zostawiały biały osad na brwiach. Podejrzewam, że zrobiło się tak pod wpływem jakiegoś utleniania. No naprawdę tego jest tutaj już minimum, więc no tego się nie da po prostu wygrzebać. Także zużyłam. Kolejne opakowanie, tak jak Wam mówię, już mam, bo właśnie miałam dwa opakowania otwarte, czyli to ze starą grafiką i to z nową grafiką. Mydełko super, świetne. Dobra całkiem cena, marka z tego co widzę jest też polska i dobrze utrzymuje przede wszystkim brwi, no a to jest w sumie najważniejsze. Gdzieś tam włoski nie opadały mi jakoś w ciągu dnia zbyt mocno, nie zostawiało mi też to mydełko białego osadu, więc jak najbardziej jest na plus. No dopiero tutaj już jak nic praktycznie nie zostało, no to te resztki zrobiły się takie białe. Więc ogólnie czy mogę Wam polecić? Tak, mogę Wam je polecić. Teraz mamy kilka produktów do włosów. Dawno już rzeczy do włosów, produktów, kosmetyków do włosów nie zużyłam, więc teraz jakoś tak nastąpiła taka kulminacja i gdzieś tam wszystko powoli się zaczyna kończyć. I mam tutaj mój ulubiony olaplex numer 6. Wykończyłam. To jest drugie opakowanie, które skończyłam. Trzeciego sobie jeszcze nie zamówiłam, bo wykańczam troszeczkę inny produkt. Natomiast do niego oczywiście teraz wrócę, jak tylko tamten skończę, albo jak się pojawi jakaś fajna promocja, to od razu będę zamawiała. Numer 6 nakładamy po myciu przed suszeniem. Możemy też na wysuszone włosy nałożyć ten produkt. Ja nakładam właśnie przed suszeniem. On super włosy wygładza i też pewnie jakoś chroni. Natomiast ja go stosuję dlatego, że przepięknie wygładza. Także to jest produkt, z którym się tak naprawdę nie rozstaję. No teraz chcę zużyć jeszcze inny, więc mam małą przerwę. Natomiast jest to moje właśnie drugie opakowanie. Poznałam ten produkt przez moją fryzjerkę. Także tam polecali mi ten produkt, też używali. Widziałam, że rzeczywiście fajnie te włosy wyglądają. Potem kupiłam, zobaczyłam, że w domu też fajnie wyglądają te włosy po tym produkcie, dlatego też używam właśnie ten produkt po każdym myciu przed suszeniem. Więc jeśli będziecie jakąś widzieć promocję właśnie na ten produkt, to dawajcie mi znać, będę kupować. Teraz czas na odżywki, maseczki do włosów, które zużyłam. Są one już bardzo brudne i brzydko to wygląda, więc pokażę Wam tylko z daleka. Są to produkty od Isany, które są dobrze znane w większości, tak myślę. Szczególnie ta, bo była takim wiralem, że przez pewien czas nie można było nigdzie tego produktu dostać. Druga to jest właśnie taka różowa, ona jest chyba z jedwabiem, tak mi się wydaje. Tutaj zobaczmy tak, jedwabisty połysk, a ta to mleczko migdałowe. Jeżeli chodzi o te produkty, są ok, ale na mnie jakiegoś takiego turbo szału nie zrobiły. Po prostu ok, maseczki do włosów, odżywki do włosów, bo możecie właśnie je zostawić na 3 do 5 minut, a możecie też nałożyć je jako produkt bez spłukiwania. Więc tutaj możemy na kilka sposobów te produkty zużywać. Ja zazwyczaj zostawiałam je na te 3 do 5 minut i potem je spłukiwałam, dlatego że potem nakładam tą szóstkę od Olaplexu, więc gdzieś tam nie chciałam kulminować dwóch produktów na włosach, żeby po prostu te włosy też nie były obciążone, bo to też można zawsze przesadzić. Więc te maski, one są tanie, szczególnie na promocjach, w związku z czym pewnie do nich wrócę za jakiś czas. Na razie mam taką misję, żeby podużywać te produkty, bo kiedyś nagrałam też taki film z maskami, odżywkami, ogólnie produktami do włosów, które obecnie mam w swojej kolekcji, więc mogliście zobaczyć, że tego jest dużo i nadal mam kilka nieotwartych produktów, w związku z czym teraz skupiam się na tym, żeby te produkty zużyć totalnie, no i dopiero potem będę gdzieś tam wracać do produktów, które mi się sprawdzały, żeby też właśnie tych produktów nie było za dużo, żeby nie były zbyt długo otwarte, co u mnie się zdarzało. Podsumowując, te produkty uważam za fajne, ale bez takiego szału. U mnie na włosach jakiegoś takiego totalnego wygładzenia nie dają, totalnego nawilżenia też nie dają, po prostu są dobrymi odżywkami, takimi okej, ale bez jakiegoś takiego turbo szału. Więc jeśli tej maski jakoś nie będzie, to nie będę też jakoś bardzo za nimi płakać, więc okej, ale bez szału. Do włosów zużyłam też olejek ochronny. Jest to ten olejek od Isany, który też właśnie był takim dosyć mocnym, dużym wiralem. Ja uważam, że przepięknie pachniał. On dodatkowo też tutaj ma obietnicę, że gdzieś tam te włosy chroni przed wysokimi temperaturami. Teraz nie wiem, czy ta formuła się nie zmieniła, bo słyszałam gdzieś tam, że te olejki od Isany pozmieniały formuły. Nie wiem, czy ten również, to trzeba by było po prostu sprawdzić. Był ok. Ale też jakoś szału nie ma, ja po prostu nakładam te olejki na końcówki, bo uważam, że one działają, bo ochraniają te włosy. Natomiast dla mnie każdy ten olejek działa tak samo. Gdzieś tam nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby te włosy były przeciążone po olejku, bo też staram się dozować odpowiednią ilość. Natomiast Myślę, że kiedyś wrócę, ale teraz mam jeszcze taki totalny duży zapas właśnie olejków od Isany. Mam też olejek od Olaplex, więc gdzieś tam używam. W każdym razie uważam, że takie olejki należy stosować, żeby te końcówki były zabezpieczone, ale też nie widzę jakichś większych różnic pomiędzy tymi olejkami. Być może gdyby pod mikroskopem to sprawdzić, to jakieś takie różnice by były, natomiast przy takim codziennym stosowaniu nie widzę. Widzę natomiast, że od kiedy używam właśnie te olejki regularnie, czy to ten, czy to właśnie inny z Isany, czy ten z Olaplexu, to te końcówki rozdwajają mi się o wiele, o wiele właśnie wolniej. Więc ogólnie Wam polecam stosowanie olejków. Czy ten polecam? Polecam, natomiast nie wiem, czy w tym momencie ten skład jest taki sam. Jeżeli chodzi o twarz, no to zużyłam tutaj dwa produkty do mycia twarzy i pierwszy z nich jest to marka Botanic Skinfood i jest to oczyszczający żel do twarzy. Jest to, słuchajcie, marka Natury. Chyba marka Natury. Na pewno jest dostępna po prostu w Naturze ta marka i on wygląda w ten sposób. Uważam, że jest to bardzo spoko żel. Myślę, że kiedyś do niego wrócę, natomiast nie zrobił na mnie takiego totalnego szału, więc nie powiem Wam, że lećcie, bo to jest najlepszy właśnie żel. Natomiast robił to, co miał robić, więc nic mu nie mogę zarzucić. Przyjemny żel, jeżeli jego cena jest dobra, to też można na niego zwrócić uwagę. Zużyłam też piankę do mycia twarzy. Jest to pianka od AA, nawilżająco kojąca, pianka oczyszczająca i ją Wam mogę bardzo polecić, bo była po prostu świetna, super domywała. Nie jest to taka pianka, która ma bardzo taką konsystencję wodną, tylko raczej właśnie z tych gęstych, a ja takie gęste pianki lubię, więc fajna, dobrze myła. Ja używam pianek rano, więc do tego mi się super sprawdzała, więc jeżeli lubicie pianki, to te też możecie sobie zapisać właśnie na liście. Ona jest dostępna w Rossmannie. Ja ją dostałam od Rossmanna, jak była kampania na Instagramie z konkursem i Wy też, jeżeli wygraliście właśnie w tym konkursie, który wtedy prowadziłam, to tę piankę otrzymaliście, więc jestem ciekawa, czy też się Wam posprawdzały te pianki. Jeżeli tutaj jesteście, to dajcie znać. Natomiast ja właśnie teraz po przetestowaniu jej mogę Wam powiedzieć, że bardzo fajna i jeżeli gdzieś tam pianki mi się będą kończyły, to na pewno na te też zwrócę uwagę. Serum, które zużyłam, jest od My Body Glow Up i jest to serum z witaminą C. Jest to marka Cocolity i tam też to serum dostaniecie. Mogę Wam totalnie polecić bardzo dobre serum z witaminą C, które też nie kosztuje majątku. Fajnie tę skórę rozjaśnia. Też to, co jest oczywiście na plus, to to, że cały czas było ono dobre. Ja przechowuję raczej dobrze kosmetyki, ale przy różnych witaminach C zdarzało mi się czasami tak, że pomimo regularnego używania, więc ten produkt nie stał jakoś długo otwarty, to ta witamina C zmieniała kolor, a zazwyczaj jak ta witamina C zmienia kolor, to znaczy, że już się nie nadaje do użycia, bo po prostu no, traci swoje właściwości. Natomiast tutaj nic się nie działo od momentu właśnie otworzenia aż do momentu zużycia, więc tutaj ta witamina C jest też wzbogacona acerolą. Także jeżeli szukacie czegoś w dobrej cenie z witaminą C, to tutaj Wam mogę polecić, bardzo dobrze mi się sprawowało to serum. Krem do twarzy na noc, który zużyłam, jest on od Bielendy Supreme Lab z ceramidami, intensywnie odżywczy. On też ma bardzo dobre opinie w internecie, jest to 50 ml Samo to opakowanie jest próżniowe, chyba tak to się nazywa. To znaczy, że jak naciskacie, to tutaj potem się podnosi ten tłok, więc zużywacie ten krem do końca, co jest oczywiście na plus. I to jest kosmetyk, do którego na pewno wrócę. Jest to świetny produkt. Wiem, że też jest właśnie w opcji 100 ml, więc już teraz się zastanawiam, czy sobie tej setki nie kupić, dlatego że jest to świetny produkt. Świetnie nawilża, świetnie właśnie tak regeneruje. Wydaje mi się, że też super działa właśnie na barierę hydrolipidową ze względu na to, że ma w sobie ceramidy. Ma też skwalan, kwasy tłuszczowe, fitosterole z naturalnych olejów roślinnych, masło shea, glukozę, mocznik i witaminę E. Więc świetny produkt, po prostu świetny. Myślę, że tutaj nie ma co mówić. Po prostu Wam polecam. Tego na dzień nie miałam, natomiast to jest ta wersja na noc. Zużyłam i na pewno wrócę. Bardzo fajny krem pod oczy, który zużyłam, jest od Ibry z serii Think Pink i jest to właśnie krem pod oczy z kwasem hialuronowym i tu opakowanie jest takie samo, to próżniowe. Jeżeli się mylę, to mi poprawcie, jak się takie opakowania prawidłowo nazywają. Jest to bardzo przyjemny krem pod oczy, fajnie nawilża, jest to konsystencja lekka, więc nie wiem, czy jeżeli ktoś ma turbo przesuszoną skórę, to czy ten produkt się sprawdzi. Natomiast na pewno sprawdza się genialnie pod makijaż, więc jeżeli gdzieś tam Wam się korektory ważą na kremach pod oczy i szukacie czegoś lekkiego właśnie na rano, to to może być świetny kosmetyk. Ja tutaj uważam, że nawet trochę wygładzał tę skórę, w związku z czym makijaż wyglądał lepiej. Więc zużyłam z przyjemnością i mogę tutaj Wam też go polecić. I to też jest polska marka z tego co widzę. I to, co może być też ważne, no to mamy tutaj właśnie ikonkę vegan, więc też jest odpowiednia dla wegan. Od marki My Body zużyłam też krem SPF 50+, UVA, UVB i to jest produkt, który Wam też już polecałam właśnie w rolkach. Zużyłam go już właśnie z miesiąc temu, bo jakoś tak od razu po ostatnim denku, które nagrałam, więc trochę już ten kosmetyk tutaj leży i to jest świetny krem. Nie roluje się, nie bieli, pięknie wygląda na nim makijaż, szybko się wchłania, a cena też jest bardzo dobra, szczególnie właśnie w promocji. Dostaniecie go na Cocolicie i mam też kolejne opakowanie, jeszcze nie otwarte, bo teraz testuję jeszcze inny produkt, natomiast to też wydaje mi się, że będzie kosmetyk, do którego będę wracać, ze względu na to, że dobrze wygląda i ma dobrą cenę, a jeżeli chodzi o SPF-y, to raczej szybko się zużywają. Ja SPF 50 używam cały rok i to też Wam polecam. Zużyłam też taki intensywnie nawilżający tonik mgiełkę do twarzy. Tutaj ten produkt szczególnie moja mama polubiła. Ja z tonikami mam tak, że są po prostu zazwyczaj dobre <laughs> albo niedobre. Ten jest raczej dobry. Fajnie się też aplikował, bo mamy tutaj atomizer, więc jeżeli szukacie jakiegoś nawilżającego toniku, to myślę, że mogę Wam polecić, ale to też nie jest tak, że jakoś mnie rzucił na kolana, po prostu był dobry, więc gdzieś tam myślę, że okej. Tutaj z tego co widzę mamy obietnicę długotrwałego nawilżenia, mamy też formułę wegańską, natomiast ja gdzieś tam, jeżeli zależy mi na nawilżeniu, to skupiam się na dobraniu odpowiedniego serum i kremu, ale myślę, że taki tonik też może wtedy pomóc, więc ogólnie okej, bez jakichś złych wrażeń, ale też bez takiego przekonania, że do niego wrócę.
Bo to jak mówię, jakimś niesamowitym produktem dla mnie nie był odkrywczym, ale był dobry. Zużyłam też kilka maseczek w płachcie, tutaj zostawiłam Wam 3 i mam tutaj na przykład moje dwie maseczki od Skin 79. Ja uwielbiam maseczki od Skin 79. Te maseczki u nich na stronie można kupić często po 2 zł, 2 zł z groszem i czasami można jeszcze trafić w ogóle na kod rabatowy albo na wysyłkę za złotówkę do punktu DPD, więc ogólnie polecam. Te maski używam od kilku lat już. Wydaje mi się, że już ze 3-4 lata je zamawiam. Więc tutaj mamy na przykład taką rozjaśniającą, ta jest chyba moją ulubioną. Mamy też taką rewitalizującą, więc w ogóle wybór jest ogromny. Ostatnio jak kupowałam te maseczki, to pokazywałam Wam we vlogu, więc to już też jakiś czas temu było. Więc te produkty Wam polecam, bo dobrze działają i można też je kupić w dobrej cenie. W Hebe też można je kupić, ale one są po prostu tam droższe. Ale jeżeli chcielibyście po prostu wtedy sobie przetestować, to myślę, że można sobie pójść taką jedną maseczkę kupić w Hebe, a potem sobie, jeżeli Wam się sprawdzą, to właśnie zamawiać na stronie Skin 79, czyli bezpośrednio u nich od producenta. Ja wiele tych maseczek już zużyłam i kilka różnych zawsze zamawiam. Tutaj akurat te chyba lubię najbardziej. Ale właśnie na stronie Skin 79 pojawiły się też maseczki od Mizon. I tutaj jedną już zużyłam, tutaj akurat jest z zieloną herbatą i ona jest opisana jako przeciwtrądzikowa, no bo właśnie jest z zieloną herbatą, więc jak macie jakieś stany zapalne, to ona super działa, więc ją też Wam polecam. Kilka innych wersji tego Mizona też wtedy zamówiłam, więc będę testować i w kolejnych denkach będę Wam dawać znać, o ile będę pamiętać, bo często po prostu zapominam te maseczki odłożyć i po prostu je wyrzucam, więc tutaj trzy pamiętałam, żeby Wam odłożyć i Wam teraz pokazuję. Mam tutaj też dwa ostatnie produkty, które też są maseczkami i są to właśnie maseczki od Bielendy, które się nazywają Skin Restart. To są dwie wersje, które można właśnie sobie kupić. Ta jest z takimi kolorowymi granulkami, a ta po prostu ma taką jednolitą konsystencję. Są to maseczki, które wystarczą Wam na kilka razy, około 5 razy, zależy wiadomo ile nałożycie. I są to ok maski, tylko trzeba je po prostu zmywać. Więc ja jednak jak mam wybór, to wybieram jednak maseczki w płachcie, bo nakładam, zdejmuję, wyrzucam i tutaj nie ma problemu, nie trzeba się gdzieś tam bawić z tym zmywaniem. Były ok, bez szału, chyba do nich jednak już nie wrócę. Po pewnym czasie, jak tak się zastanowię, jak te maseczki działały, to były ok, fajnie nawilżały, ale jakoś tak, no z tego względu, że trzeba je zmywać, to jednak wolę kupić sobie te maseczki w płachcie, bo one działają równie dobrze. Więc na razie te maski jakoś tak turbo mnie jeszcze tak na właśnie kolana nie rzuciły. Podsumowując to, co mogę Wam totalnie polecić i do czego na pewno będę chciała wrócić, to jest ten krem pod oczy od Ibra, to jest ten krem do twarzy od Bielendy, to jest serum z witaminą C i krem z filtrem od My Body, a oprócz tego jeszcze mamy piankę do mycia twarzy od AA, która jest genialna też, no i ten Olaplex numer 6. Reszta jest ok, ale bez jakiegoś takiego turbo szału, więc jeżeli będę miała możliwość, to do tego wrócę, a jeżeli będą inne produkty, to będę brała inne produkty. Zapomniałam jeszcze o tym mydełku. To mydełko też Wam polecam i będę do niego wracać, no drugie opakowanie już mam. Na dziś to już wszystko. Czekam na Was w komentarzach, dajcie znać, jeżeli mieliście te kosmetyki, czy Wam się spodobały, czy nie, czy były takie po prostu, Okej. Czekam też na informację, co Wam się udało zużyć ostatnio i czy to było ok, czy takie średnie, czy było super. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!